Zaczynamy naszą lekcję o renesansie. Dzień dobry, witam Państwa w naszym kolejnym odcinku edukacyjnym. Z opinii nadsyłanych do nas wynika, że nasze wykłady dobrym nie zaszkodzą, a słabym i tak nie pomogą. Jest to dla nas najlepsza motywacja, ponieważ uważamy za Hipokratesem, że primum non nocere, czyli najważniejsze nie szkodzić. Ostatnio trochę z zaskoczenia uciekła nam data dwudziestego trzeciego kwietnia. A dlaczego ona jest taka ważna? Bo właśnie tego dnia urodził się William Shakespeare. Ale to nie wszystko, bo tego samego dnia zmarł, tylko że pięćdziesiąt dwa lata później. Przypadek? Nie sądzę. I tu uwaga, to nie koniec przypadków. Dokładnie tego samego dnia w tysiąc sześćset szesnastym roku umiera w Hiszpanii Miguel de Cervantes, autor Don Kichota. No i to już nie może być przypadek. Tego samego dnia umiera dwóch geniuszy, którzy zmienili świat literatury głęboko i na zawsze. Ewidentnie w niebie odbywała się jakaś olimpiada literacka i powoływano najlepszych. I jakby ktoś nie wiedział, z tej okazji dwudziestego trzeciego kwietnia jest Światowym Dniem Książki i Praw Autorskich. No ale do rzeczy. Zajmiemy się dzisiaj jednym z tych dwóch pisarzy, którzy umierając tego samego dnia dali sygnał, że wspólnota idei może przekraczać czas, granice i kontynenty. Obaj stworzyli postaci, z którymi nie potrafimy się rozstać, ale Szekspira dzisiaj odstawiamy na bok i zajmujemy się Miguelem de Cervantes y Saavedra. Tak brzmiało jego pełne nazwisko. Twórcą postaci Don Kichota. Na początek rap z naszego spektaklu Historia świata w skróconej wersji.
Don Kichota znacie, walczył z wiatrakami, wynalazł go sobie facet z zasadami. Cervantes przekazał mu szlachetne cechy i w taki oto sposób gość tu trafił pod strzechy. Bezbłędny rycerz przetrwał pokolenia, a jego ukochaną była Dulcynea. I chociaż facet nie miał równo przy suficie, to za ideały oddał swoje życie. Bądź jak Don Kichot, bądź jak Don Kichot, walcz za ideały, nim usłyszysz śmierci chichot.
W poprzednim odcinku, zdaje się, mówiłem o przebieraniu się aktorów na scenie za, za różne dziwolągi. No i tu, zdaje się, mamy kolejny przykład tego trendu. Ale przechodzimy do analizy. Don Kichota znacie? Oczywiście, że znamy! Znamy, znamy, znamy. Jeśli nie z powieści, to, to z musicali, filmów czy sztuk teatralnych. Znamy! Tak, ale czy rozumiemy? No to już jest zupełnie inna sprawa.
Walczył z wiatrakami. Walczył z wiatrakami. To nawet nie byłby problem, bo przecież mógł sobie wyobrazić jakiś inny model mielenia ziarna, prawda? Ale on walczył z nimi dosłownie. Wyobrażając sobie, że są jakimiś olbrzymami o wielkich ramionach. Atakował je włócznią. No i, no i oczywiście został poturbowany. No, no bo nie mogło być inaczej, prawda? Wymyślił go Cervantes, facet z zasadami. No i no tu jest jednak pewne uproszczenie, bo może i miał zasady, no ale miał też w życiu, jak to się mówi, pecha. Walczył w wojnie z Turkami, stracił w bitwie lewą dłoń, przesiedział pięć lat w niewoli, z której nikt nie chciał go wykupić. Potem został księgowym i trafił do więzienia za jakieś machlojki przy podatkach, być może nawet niezawinione przez niego. A kiedy wreszcie udało mu się napisać słynną na cały świat powieść, yy, czyli przemyślnego szlachcica Don Kichota z La Manchy, sprzedał za bezcen prawa, bo nie spodziewał się sukcesu. To trochę jak nasz Andrzej Sapkowski przy prawach do Wiedźmina. I żeby tego było mało, to ktoś podszywając się pod niego napisał requel powieści, czyli drugą część Don Kichota. No i autorowi nie pozostało nic innego, jak tylko napisać swoją wersję, no i rywalizować ze swoim własnym plagiatem. Cervantes przekazał mu szlachetne cechy i w taki oto sposób gościu trafił pod strzechy. No właśnie. Zastanówmy się, na czym polega popularność Don Kichota. Odpowiedź jest prosta. Wszyscy mamy o sobie lepsze wyobrażenie niż to jest naprawdę. Każdy chce być idealistą, błędnym rycerzem w świecie oszustów i złodziei. Ale ci w naszym mniemaniu oszuści i złodzieje myślą o sobie tak samo pozytywnie. I ten paradoks udało się Cervantesowi opisać. Tak, tak. Natura ludzka nie zmienia się przez wieki. Ale samo to by nie wystarczyło. Cervantes dodał swojemu bohaterowi jeszcze giermka. Człowieka, który za obiecaną wyspę towarzyszy mu w jego zmaganiach. To oczywiście giermek Sancho Pansa, który może nawet, może nawet i kocha swojego pana, ale w myśl zasady, że bliższa ciału koszula, troszczy się głównie o jedzenie, zarobek i spanie. Bo cały problem, wydaje mi się, tkwi w tym, że te dwie osoby to tak naprawdę jedna nasza osobowość. Człowieka, który być może chciałby walczyć o jakieś większe ideały, ale tu na ziemi, jak to ujął nasz wielki poeta Wyspiański, rzeczywistość skrzeczy.
Kiedyś zajmiemy się tym, w jakich czasach dochodziła do głosu ta bardziej idealistyczna postawa, a w jakich czasach rządził pełen brzuch i konsumpcja. O, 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 o. Napiszcie do nas na adres scena współczesna małpa gmail kropka com swoje zdanie na ten temat. I w jakiej epoce według Was teraz żyjemy? No. Ten błędny rycerz, który przetrwał pokolenia, a jego narzeczoną była Dulcynea. O przetrwaniu już mówiliśmy, teraz zajmijmy się Dulcyneą z Toboso. Damą serca rycerza o smętnym obliczu, czyli Don Kichota. Damą, której poświęcił wszystkie swoje bohaterskie dokonania. Że niby widział ją trochę inaczej niż w rzeczywistości? Że piękną kobietę widział w prostej babie od świń i posługi? A słyszeliście, że miłość jest ślepa? Nie wybiera? I że gdyby patrzeć realistycznie na swoich partnerów, to żaden związek nie przetrwałby próby czasu? Dziękujmy za to, czego uczy nas Don Kichot. Że patrzymy na siebie oczami miłości, a nie zimnego wyrachowania. Przecież pisał o tym nasz drugi wielki poeta Adam Mickiewicz. Czucie i wiara silniej przemawia do mnie niż mędrca, szkiełko i oko. I mimo że nie miał równo przy suficie, to za ideały oddał swoje życie. Tak, tak. Według dzisiejszych kryteriów Don Kichot to nie tylko głupek i pozbawiony rozumu wariat, ale przede wszystkim frajer. No bo jak można się poświęcać dla innych, jak oni sobie w ogóle tego nie życzą? Nie życzą, nie życzą, może i nie życzą, ale bez takich frajerów nie byłoby rozwoju ludzkości. Takim frajerem był Gandhi, Mandela, Martin Luther King. Bo może ta zastana rzeczywistość wcale nie jest tą wspaniałą i najważniejszą. Może najważniejsze jest mieć marzenia, iść śnić sen, najpiękniejszy ze snów, iść w bój w imię cierpień i krzywd. Tak, tak, grało się kiedyś w teatrze Kamienica, w Don Kichocie. No. Bądź jak Don Kichot, bądź jak Don Kichot, walcz za ideały, nim usłyszysz śmierci chichot. Tak naprawdę nie chcemy was tym razem do niczego namawiać. Wybór należy do was. Sami zdecydujcie, czy wolicie być bardziej Don Kichotem, z jego ideałami i niewielkimi szansami na sukces w dzisiejszym świecie, czy wolicie podążyć ścieżką Sancho Pansy, dbając o swój własny brzuch, jak większość ludzi. A śmierci chichot? Prędzej czy później usłyszymy wszyscy. I to jest, proszę Państwa, właśnie prawdziwa sprawiedliwość. Prawdziwa demokracja. Na koniec jeszcze raz sięgnijmy do naszego spektaklu.
A teraz wszyscy! Wszyscy! Jak tutaj siedzicie? Zakładajcie zbroję, wychodźcie na ulicę! Walczymy z wiatrakami, tak! Walczymy z potworami! Nie wiecie, o kim mówię? To domyślcie się sami!
Uuu, no to już tutaj, proszę Państwa, pojechał grubo. W takim wypadku nie pozostaje mi nic innego, jak tylko tradycyjnie i zdecydowanie umyć ręce. Tak jest. Do zobaczenia.